Elo, dzisiejszy filmik nagrywam tutaj, żeby wylać swoje żale, bo już miałem kurwa jakieś myśli samobójcze i te sprawy kurwa. A to z tego powodu, że dzisiaj mamy 4 marca 2017 roku i jak zapewne wiecie, wczoraj była premiera kurwa Switcha, którego ja sobie zamówiłem w preorderze razem z Zeldą, która dostaje zajebiste ocenki i graj w trybie Oculus. I proszę Państwa, i kurwa, muszę wylać tutaj żale, bo niestety muszę sobie zajarać, muszę się napić piwa, ciężko to wchodzi. A to z tego powodu, że... Gdzie jest mój joy? Z tego powodu, że ja nie dostałem paczki. Ja wiem, że Amazon tutaj akurat nie jest winny, bo to te kurwy babajskie, które przywożą. Głośność ogólna. Dajmy tak, żeby to kurwa nie zagłuszało za chuja. Wkurwia mnie to. No i po prostu mi nie przywieźli. Nie przywieźli mnie mojego kurwa mojego Switcha dzisiaj i jestem strasznie wkurwiony. Czekajcie, ogień, ogień, ogień. No jeszcze zanim się wyścig kurwa zacznie, ja tu może myszkę schowam. Ja pierdolę, krzywo jeszcze kurwa ten sensor mnie łapie. Musiałem włączyć, jak byłem krzywo, muszę siedzieć bokiem, what the fuck. Dobra, nieważne. Chodzi o to, że dzisiaj kurwa spędziłem na infolinii z jakimiś paniami lub panami, nie wiem, bo to babajskie imiona były kurwa. Siedzimy w UK, a cały czas jakiś raj, Ashiha, Bariha, kurwa inne chuje muje. I chodzi o to, że spędziłem z nimi z czterema osobami chyba rozmawiałem, gdzie jest kurwa moja paczka, ale zachowywałem się polite, że tak powiem. Nie wcisnąłem nikomu. Kurwa, twoja mać. Nie cisnąłem nikomu, no bo to przecież nie jest wina tych ludzi z Amazona, tylko to jest wina ich spierdolonego Amazon, kurwa, Courier Logistic. I po prostu dali mi zadośćuczynienia 5 funtów. Ole, w kamień we mnie przypierdolił. Dali mi zadośćuczynienia 5 funtów i na rok, jaki rok? Na rok to mogliby dać, bym się wtedy ucieszył. Na miesiąc darmowego Prime'a, ja i tak opłacam Prime'a, tam chuj, ale jeden miesiąc przynajmniej mi nie skasują. Czyli ogólnie wyszło mnie 12 funtów za to, że nie dostałem kurwa w day one, bo tak ogólnie dla tych, którzy nie wiedzą, to jest takie coś na Amazonie, co się nazywa Prime. I Prime to jest taka usługa, coś jak Netflix, tylko ja nawet nie wiem, jakie tam są seriale, jakie filmy, bo ja to w ogóle nawet tego nigdy nie odpaliłem. Ale Prime to także jest coś takiego jak Na drugi dzień, next day delivery. I kurwa, i po prostu zamawiacie i na drugi dzień macie, nie? I kurwa, zamówiłem trzy rzeczy, Switcha, Zeldę i kurwa cover do właśnie do Switcha. I mi nie przyszło. I kurwa dali mi ten właśnie zadośćuczynienie, 12 funtów. W piździe mam te ich 12 funtów, wolałbym kurwa sobie już pograć w Zeldę, która dostaje takie zajebiste oceny i ponoć jest taka wykurwista. Na necie już było tyle tych rozpakowań, kurwa, że tak powiem. O, ładna pogoda. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tyle było rozpakowań. Ja jeszcze żadnego nie oglądałem, także ja będę świeżak, ja będę rozpakowywał, ale nawet tak szczerze to mi się już kurwa nawet nie chce unboxinga robić, bo do monologa miałem nagrywać, który monolog mam już pół nagrany, kurwa, już by na przykład by się pojawił teraz, bo już bym nagrał kurwa Zeldę, nagrał ten pierdolony unboxing i monolog mógłby już kurwa się uploadować na tubę. Ja jebie. A niestety, jeszcze mi kurwa czasu pierdolcie, tak. A niestety nie mogę nagrać, bo muszę czekać na tą spierdolinę. Znaczy spierdolinę. Wszystko pod górkę. Zaczęło się tak, że w piątek kurwa jak wróciłem z roboty, to się zamek rozpierdolił, musiałem godzinę czekać kurwa na zewnętrznym na kurwa tego, na ślusarza kurwa. Dobra, przyszedł, naprawił 95 funa. Oczywiście ja tego nie płacę, tylko landlord. Ale kurwa, ale już zaczęło się jebać, a do tego ja sobie wziąłem urlop piątek, w czwartek, sorry, w czwartek ten zamek się zjebał. W piątek urlop, wypierdalaj. W piątek urlop, w poniedziałek i we wtorek jeszcze mam wolne. I już bym kurwa w połowie Zeldy był. Ja pierdolę, kurwa twarz. Już bym był w połowie Zeldy, a tak niestety kurwa muszę czekać. I chuj wie, czy ona jutro przyjdzie ta paczka, czy nie. Ja tam powiedziałem temu kolesiowi na tej infolinii, kurwa, customer service, powiedziałem mu, że gdyby mnie nie było w chacie, bo ja już założyłem z góry, że dzisiaj napierdolę jak bąk i kurwa jutro na pewno nie wstanę, nawet jakby kurier był jutro. I po prostu, żeby dali na Bolka, podałem Bolka adres i ten, gdyby mnie nie było w chacie, to na Bolka podadzą. Ale kurwa jego mać, jaki to jest pechozol, kurwa. Panowie, dawno nie byłem taki wkurwiony, no bo ja pierdolę. Może po mnie tego nie widać, ale kurwa jestem strasznie wkurwiony. I następnym razem, jak będę kupował następną konsolę, to jednak robię preordera w sklepie i sram na te wszystkie kurwa, że o, przywiozą mi, pierdoli mnie to. Robię preordera w game'ie, nawet jak przepłacę, bo game jest pierdolnięty z cenami. Nawet jak przepłacę, to idę do game'a, kurwa, biorę konsolę w łapę i chuj, tak jak to było z PlayStation 4. No i no kurwa, już nie kupuję większych rzeczy takich, na których mi zależy, że mają być na ten i na ten dzień na Amazonie, bo kurwa pierdolony Prime, gwarantowany next day, kurwa, i zobaczcie, jak mi zagwarantowali, kurwy jebane.
Dobra, a teraz trzeba wygrać ten wyścig. No to już ostatnie okrążenie chyba. Tak, już przejechaliśmy? Tak, bo się muza kończy. Dobra, po prostu tak się tak króciutko wylać swoje żale, że kurwa ja jeszcze nie gram. Pierdolonego kurwa tego. No, jak to się nazywa? Na Switchu wjebaną Zeldę.